Waszyngton zastawił pułapkę na reżim ajatollahów w Teheranie. Donald Trump oświadczył, że Stany Zjednoczone Ameryki nie są gotowe do ataków na Iran, gdyż reżim ajatollahów obiecał Waszyngtonowi zakończenie represji wobec protestujących. Pojawiają się doniesienia, że kraje arabskie odradziły Trumpowi atak na Iran, ale w regionie zachodzą wydarzenia sugerujące coś odwrotnego. Pentagon przenosi grupę uderzeniową lotniskowca z Morza Południowochińskiego do strefy centralnego dowództwa Stany Zjednoczone Ameryki na Bliskim Wschodzie. W stronę wybrzeży Bliskiego Wschodu płyną lotniskowiec United States Ship Abraham Lincoln, uderzeniowy okręt podwodny i inne jednostki. W tym samym czasie pojawiają się doniesienia o przemieszczaniu amerykańskich wojsk w Katarze. W Izraelu postawiono w gotowość obronę przeciwlotniczą i otwarto schrony. W tym samym czasie Reza Pahlawi, syn obalonego szachinszacha Iranu, potajemnie spotkał się ze specjalnym wysłannikiem prezydenta Stany Zjednoczone Ameryki, Stevenem Witkoffem, aby omówić plany obalenia reżimu ajatollahów. W tym samym czasie amerykański Departament Skarbu oficjalnie odnotował, że kierownictwo teokratycznego reżimu w Iranie zaczęło potajemnie wyprowadzać z kraju miliony dolarów. I wszystkie te działania, no nie można powiedzieć, że Stany Zjednoczone Ameryki zupełnie niczego nie planuje. Jestem Aleksiej Pieczij. Porozmawiajmy o tym. Zanim zaczniemy, proszę zasubskrybujcie kanał, zostawcie lajka, komentarz i śledźcie mnie na Telegramie Pieczij News. Link znajdziecie w opisie filmu. Publikujemy tam najnowsze wiadomości na bieżąco. Po ostatnim oświadczeniu Donalda Trumpa wielu rozczarowanych uznało, że zdradził protestujących w Iranie. Trump niespodziewanie oznajmił, że w Iranie rzekomo wstrzymano zabójstwa i egzekucje osób aresztowanych przez reżim podczas zamieszek. Na razie według Trumpa ataki nie są planowane. Jestem pewien, że jeśli to się wydarzy, wszyscy będziemy bardzo zmartwieni, także wy. Właśnie dostałem informację, że zabójstwa i egzekucje zostały wstrzymane. Nie planują przeprowadzać egzekucji, o której ostatnio dużo mówiono. Dziś miał być dzień egzekucji. Jednocześnie pomimo pozornie pojednawczej retoryki Trumpa, w regionie obserwuje się znaczną aktywność amerykańskiego lotnictwa. W nocy z czternastego na piętnastego stycznia co najmniej sześć samolotów tankujących poleciało do bazy Al-Udeid w Katarze. Podobna aktywność miała miejsce tuż przed atakiem Stany Zjednoczone Ameryki na irańskie obiekty jądrowe. Obecnie Pentagon przenosi grupę uderzeniową lotniskowca z Morza Południowochińskiego do strefy centralnego dowództwa Stany Zjednoczone Ameryki obejmującej Bliski Wschód. W stronę wybrzeży Bliskiego Wschodu skierowano lotniskowiec United States Ship Abraham Lincoln, uderzeniowy okręt podwodny i kilka innych jednostek. Przeniesienie grupy może zająć około tydzień. Pentagon nakazał przerzucenie grupy lotniskowca w związku ze wzrostem napięcia między Waszyngtonem a Teheranem. W Iranie, przypomnę, wciąż trwają masowe protesty. Niestety już nie o takiej intensywności jak wcześniej. Prezydent Stany Zjednoczone Ameryki Donald Trump wielokrotnie groził Islamskiej Republice atakami, jeśli nie zaprzestaną tłumienia protestów. To odpowiedź dla tych, którzy twierdzili, że Stany Zjednoczone Ameryki nie mają czym zaatakować Iranu, bo przerzucili wojska do Wenezueli. Ale teraz lotniskowiec Lincoln jednak kieruje się na Bliski Wschód. Trump żąda od wojska szybkiego obalenia reżimu ajatollahów. Podobno wystarczy jedno mocne uderzenie, by ich pokonać, ale doradcy Trumpa obawiają się, że reżimu ajatollahów nie tak łatwo obalić. Dlatego Reza Pahlawi, sześćdziesięciopięcioletni syn obalonego w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym roku Szahin Szacha Iranu, mieszkający na wygnaniu w Stany Zjednoczone Ameryki, miał potajemnie spotkać się ze specjalnym wysłannikiem prezydenta Stany Zjednoczone Ameryki Stevenem Witkoffem. I właśnie podczas negocjacji Pahlawi przedstawił Amerykanom plan zorganizowania przekazania władzy po obaleniu reżimu ajatollahów, przy czym sam Pahlawi publicznie już o tym mówił. A teraz przytoczę jego cytat. To projekt, którym kieruję, stanowi mapę drogową dla odbudowy gospodarczej Iranu i jego reintegracji. Obecnie jest ponad sto ekspertów zarówno w kraju, jak i za granicą. Współpracuję także z odnoszącymi sukcesy przedsiębiorcami i utalentowanymi ludźmi z całego świata. Warto też zauważyć, że obecnie Pahlawi jest gwiazdą amerykańskiej telewizji. Ale nawiasem mówiąc, Pahlawi mógłby być również korzystnym kandydatem dla Izraela. Dlaczego tak? Na przykład według Pahlawiego irański program broni jądrowej zostanie całkowicie zakończony. Iran będzie występował jako przyjaciel i stabilizująca siła w regionie, a także stanie się partnerem w zapewnianiu globalnego bezpieczeństwa. Cytat. Wsparcie dla grup terrorystycznych zostanie natychmiast wstrzymane. Wolny Iran będzie współpracował regionalnie i globalnie w walce z terroryzmem, przestępczością zorganizowaną, handlem narkotykami i ekstremistycznym islamizmem. Poza kwestią nuklearną, Pahlawi obiecuje radykalny zwrot w polityce zagranicznej, w szczególności w dyplomacji. Stosunki ze Stanami Zjednoczonymi zostaną znormalizowane. A co najciekawsze, plan Pahlawiego przewiduje oficjalne uznanie państwa Izrael. Iran będzie dążył do rozszerzenia porozumień Abrahama. Ponadto Pahlawi obiecuje całkowite zaprzestanie finansowania terroryzmu, czyli wszystkich sił proksy w regionie, co rozwiązuje wiele problemów bezpieczeństwa na Bliskim Wschodzie. Pahlawi uznał, że jego plan to nie tylko marzenie, lecz realna droga do stabilności, korzystna zarówno dla Irańczyków, jak i społeczności międzynarodowej. Dalej jeszcze jeden jego cytat.
Upadek Islamskiej Republiki i powstanie świeckiego, demokratycznego rządu w Iranie przywróci godność narodowi i przyniesie korzyści regionowi oraz światu. Wolny Iran stanie się siłą sprzyjającą pokojowi, dobrobytowi i partnerstwu. Na tym tle minister federacji, szef finansów Stany Zjednoczone Ameryki Scott Bessent wygłosił głośne oświadczenie. Oto jego cytat. Kierownictwo teokratycznego reżimu w Iranie potajemnie wywozi miliony dolarów za granicę. Teraz widzimy, jak szczury opuszczają statek. Widzimy, jak miliony, dziesiątki milionów dolarów są przemycane z kraju przez irańskie kierownictwo. Widzimy, jak te pieniądze trafiają do banków i instytucji finansowych na całym świecie. Departament Skarbu Stany Zjednoczone Ameryki monitoruje te operacje, w tym przelewy przez banki i aktywa cyfrowe. Będziemy śledzić te aktywa i nie będą mogli ich zatrzymać. To jest oświadczenie ministra finansów Stany Zjednoczone Ameryki. Donald Trump jednak ponownie publicznie miesza karty. I Trump oświadczył, że irański opozycjonista Reza Pahlawi robi dobre wrażenie, jednak jego realne poparcie w kraju pozostaje pod znakiem zapytania. Cytat. Wydaje się bardzo sympatyczny, ale nie wiem, jakby sobie poradził w swoim kraju. Jeszcze nie osiągnęliśmy tego poziomu, nie wiem, czy jego kraj zaakceptuje jego przywództwo, a jeśli tak, to na pewno mi to odpowiada. Postawię tu wielokropek. Opinie i wnioski piszcie w komentarzach pod odcinkiem. Jeśli ten odcinek był dla Was interesujący i przydatny, możecie wesprzeć działalność tego kanału na YouTubie swoją darowizną lub płatną subskrypcją, korzystając z linków i danych podanych w opisie tego filmu. To już wszystko. Dbajcie o siebie.